Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, dlaczego warto robić stop klatki w swoim życiu i doceniać w tych stop klatkach siebie. Dlaczego warto raz na jakiś czas usiąść sobie do listy, za co jestem sobie wdzięczna, co już osiągnąłem, osiągnęłam. Dlatego, że bardzo często jest tak, że mamy takie poczucie, że już wiele żeśmy zrobili, ale multum jeszcze przed nami. I żeby to multum nas nie pokonało, dobrze już jest wiedzieć, jakie zasoby w sobie mam, jakie umiejętności nabyłam, a ich nie było rok, 2 czy 5 lat temu, co już dla mnie jest łatwiejsze, a 5-6 lat temu było w ogóle nie do dźwignięcia. Bo jak zobaczymy sobie, właśnie czasem na podstawie zwykłej, prostej listy, którą stworzymy, co już mamy, jakie narzędzia i jakie umiejętności, to to multum, które jest jeszcze przed nami, tak bardzo nie przeraża i nie przytłacza. Bo mój punkt widzenia jest taki, i tu ponownie wrócę do Witolda Gombrowicza, książki Pornografia, że jesteśmy skazani na rozwój, czy nam się to podoba, czy nie, ale w perspektywie takiej, że jeśli raz na jakiś czas zobaczę, trochę jak w grze komputerowej, okej, teraz jestem na takim levelu, mam takie narzędzie, takie narzędzie, takie narzędzie i w grach komputerowych to widzimy, ile już mamy, ile żeśmy już nakupowali. I trochę w życiu jest podobnie jak w tej grze komputerowej, że już mam to, już mam to, już umiem to, już umiem postawić granice, już potrafię coś zwerbalizować, choć rok temu tutaj mi glut stawał i w ogóle nie byłam się w stanie odezwać. Wow, super, to są kolosalne zmiany, więc zauważ je, by móc w swoim życiu iść dalej. Żeby wyruszyć w dalszą podróż, warto, a wręcz nawet powiedziała, że trzeba uhonorować poprzednią. Cześć!